No witam, witam. Nastał w końcu ten cudowny czas, gdy zajmiemy się niejakim Uszolem, aka Sebastian Szwed. Pomimo tego, już jest to pierwsza sesja, nie będę na razie zaczynał od ogólnego przedstawienia postaci. Jedyne, co można o sobie powiedzieć tak na wstęp, na początek: debil, brudas, śmieć, hipokryta, kłamca, mitoman, bezdomny, nie wiem czy mówiłem. Pewne rozszerzenie pewnego pliku odnośnie przenośnych dokumentów, jak to niektórzy twierdzą z różnych powodów. Włóczęga, człowiek chory psychicznie, degenerat, alkoholik. Tak więc chyba tyle na początek wystarczy. Tak ostatnio odnośnie, powiedzmy, odstresowania chciałem zrobić coś o Uszolu. No ale niestety to wcale nie będzie w żaden sposób odstresowanie, to dalej będzie dla mnie <laughs> ciężka terapia tych przypadków. Spokojnie, terapie odnośnie Bonza też jak najbardziej będą. Uszol to tylko taki mniejszy, przynajmniej na razie przerywnik, chociaż chciałbym tego zrobić więcej, <laughs> ponieważ tam jest naprawdę dużo materiału do omówienia. Dziś przedstawimy tutaj podejście Seby do bezdomnych, do bezdomności oraz to, jak wyciera sobie mordę Bogiem. Tak więc zaczynajmy.
Let's go, baby.
Sebuś jest bezdomny od około marca. Gdzieś czytałem, że był jeszcze jakiś krótki epizod przed tym jakby głównym wyrzuceniem, ale jest on nam w tym wypadku do omówienia niepotrzebny. No i też widać, jeżeli on faktycznie był, to niczego go nie nauczył. Nasz kochany Uszolot z domu został wyrzucony najprawdopodobniej przez to, że jest alkoholikiem, brudasem i brudasem mam na myśli tak ogólnie, w sensie nie myje się, nie sprząta po sobie syfu, a jak wiadomo podczas tych swoich drunk streamów syf robił strasznie wielki w łazience. Zastanawiam się szczerze mówiąc, co ja bym zrobił, gdybym <laughs> rano przyszedł i zobaczył, że wanna jest zażygana albo piwo gdzieś wylane. No bo powiedzmy, że raz może ci się zdarzyć, ale on to robił wielokrotnie i z premedytacją zresztą. Do tego nie dokładał się, był egoistą, pasożytem, czyli takie strasznie wkurwiające kombo musieli tam z nim mieć. No i tutaj wjeżdża Seba, cały na obsrano, wycierający sobie mordę Bogiem, mówiący.
Ten, kto żyje bez przebaczenia i po prostu żyje w agresji czy w nienawiści, jest głupcem. Pozdro. Słuchajcie, jeśli ktoś po prostu no w życiu zrobił źle, popełnił no tam jakieś błędy, to czy mamy po prostu taką osobę odrzucać, odpychać? No oczywiście, że nie, tak? A jeżeli potrzebuje pomocy,
Ale to nasz kochany Dumbo nie działa w ten sposób, że alkoholikowi trzeba wybaczać wszystko, bo w pewnym momencie każdemu skończy się cierpliwość, a jeżeli osoba, której dotyczy ten problem, nic z tym nie robi, no to co innego pozostaje tak naprawdę zrobić? No jeszcze wiadomo, można oddać takiego delikwenta do ośrodka, ale jest to strasznie długi proces, ponieważ trzeba wystąpić o sądowe ubezwłasnowolnienie i męczyć się dalej z takim typem. Tak samo też takie pieprzenie, że jeżeli za słowami nie idą czyny.
jeśli kogoś wyrzuciliście z domu przez pryzmat, nie wiem, nałogu czy tam czegoś, <laughs> I przy tym mówicie, że no, chcieliście pomóc, chcieliście pomóc, ale jeżeli tylko gadaliście i z tym gadaniem nie było czynów, rozumiecie? Słowa bez czynów są warte. I nie mówić, że o, ta osoba jest taka, bo coś zrobiła albo robi. Nie! Skoro robi, to ty zacznij robić, aby ta osoba przestała to robić. Nie żyj dla siebie, żyj dla innych i dla Boga.
No ale to co? Oni mają ci teraz chodzić i wylewać alkohol, gdy kupisz, to jeszcze byś robił awantury. Jeżeli nie docierają do ciebie czyjeś słowa, no to tak naprawdę co dotrze? To ty musisz iść, czy to na terapię, czy na odwyk, na cokolwiek, to ty też musisz tego chcieć. To nie jest tak, że ktoś to wszystko zrobi za ciebie, co też wiąże się ogólnie z podejściem chyba sobie wręcz do życia, ale o tym za chwilę. Więc takie długie trzymanie takiej osoby działa strasznie źle na psychę. Wiem, bo też jakby no, sam to przeżywałem. Żyłem z osobą uzależnioną od alkoholu. I w pewnym momencie nie masz cierpliwości, nie chcesz dawać tej osobie drugiej szansy, tylko chcesz, żeby po prostu wypierdalała. Bo dopóki ta osoba sama z siebie nie będzie chciała się zmienić, to twoje pieprzenie nic tu nie da. Nawet gdyby go na siłę wysłać gdzieś do ośrodka, to, <laughs> cytując klasyka, jak myślicie, dokąd taka osoba po wyjściu skieruje swoje nieomylne kroki? No wiadomo, prosto, żeby się najebać, no. Chyba że jest oczywiście też możliwość, że takie leczenie zadziała, no ale to dalej, ta osoba sama musi tego chcieć. Ale to też nie jest tak, że Seba nie wie, jak się żyje z osobą uzależnioną. On żył z Mirasem, dzięki Gniczek za potwierdzenie. Więc wie, jak działa alkoholizm, tym bardziej, że no, Miras to jego ojciec był w zasadzie. Więc Uszatek tym bardziej powinien wystrzegać się alkoholu, bo wie, jak to działa, wie, jakie to spustoszenie tworzy, tym bardziej, że przez alkohol zmarła jego matka. No i alkoholizm też nie tworzy się sam, to ty de facto wybierasz, czy chcesz się napić, gdy jeszcze nie jesteś uzależniony. Ty wybierasz, czy chcesz się napić, czy będziesz dalej pił. To też nie jest tak, że mając w rodzinie alkoholików, ty już jesteś skazany, skazana na taki sam los. No to <laughs> dalej, ty wybierasz, czy będziesz pił, czy nie. Jeżeli ja miałem kiedyś taką w życiu sytuację, miałem chyba, nie wiem, z 16-17 lat, gdzie poczułem taką faktyczną chęć napicia się, jakby z automatu, wiedząc, czym może się to skończyć, odrzuciłem alkohol, znaczy odrzuciłem, <laughs> przestałem pić, no w tamtym akurat okresie zdarzało nam się, nie wiem, co tydzień, co dwa, przy czym wiadomo, był to okres letni, więc po prostu były ogniska w różnych miejscach, czy też imprezy u kogoś. Ale jak już poczułem taką faktyczną chęć sięgnięcia po alkohol, to całkowicie z tego zrezygnowałem. No i teraz tak zdarza mi się napić, nie wiem, raz na pół roku, raz na kwartał, ale to wtedy <laughs> zazwyczaj się tak totalnie niszczę. I to nie jest tak, że jest to dla mnie jakikolwiek problem, że czuję tę chęć do alkoholu, tylko wydaje mi się, że korzystam z niego tak, jak można z niego korzystać bezpiecznie. A nawet gdybym poczuł tę chęć, to wiem, co przeżywałem i nie chciałbym nikomu tego przysparzać. Sam też nie chciałbym wylądować w takiej sytuacji. Więc to, że Sebuś wybrał alkohol, to moim zdaniem była całkowicie <laughs> jego dobrowolna decyzja. Więc co do tego wyrzucania osób, alkoholików, czy też z innymi uzależnieniami z domu, nie pomagając im, to też wątpię, jeżeli mieszkacie z rodziną, aby rodzina wyrzuciła was od razu, tylko w jakiś sposób będą próbowali was ratować. No ale ludzie wybierają po prostu uzależnienie w tym wypadku. I Sebuś, nie, to nie jest tak, że to ci ludzie są problemem, którzy cię wyrzucają, to ty jesteś problemem, tylko po prostu tego nie widzisz, nie chcesz widzieć.
Więc jeśli po prostu wyrzucasz kogoś z domu <laughs> przez pryzmat nałogu lub no tam czegoś, co nie, no to tak naprawdę jesteś słaby, dlatego że zamiast pomóc, zamiast walczyć o drugą osobę, modlić się za nią, a po prostu wyrzucasz, bo myślisz, że to jest najlepsze wyjście, a no tak, pozbyć się problemu. Sam jesteś problemem. Tak. Pamiętaj o tym, że pamiętaj, że jeżeli rodzina wyrzuca ciebie z domu z powodu nałogu lub z tego, że nie wiem, tam jakieś błędy zrobiłeś, no i tylko gadają, gadają, ale nie ma w tym czynów, to pamiętaj, że to są ludzie, którzy już się rodziną nie powinni nazywać.
Ale wracając do wycierania sobie mordy Bogiem. Sebusiowi, gdy tylko coś się stanie, to on zaraz, wiecie, wysrywa z siebie filmik, jak to bezdomnym trzeba pomagać, kochać, troszczyć się, opiekować nimi. Jak ja kurwa bardzo nie mogę tego słuchać. Jeszcze gdyby mówił to ktoś inny, to nie miałbym może problemu z tym. Chociaż wiadomo, zależy jaka taka osoba by była. Ale <laughs> Sebuś w tym przypadku jest mistrzem hipokryzji. Sebuś mówi, jak to trzeba być właśnie dobrym dla takich osób. A czy Sebuś był dobry, grożąc ostatnio jakoś tam dzieciakom lekkim wpierdolem?
Nara albo wpierdziel.
Czy Sebuś był dobry, grożąc kasjerce, że ją zwolni, bo jest wielkim youtuberem, a ona nie chciała mu sprzedać piwa, ponieważ był pijany?
Jestem. A poza tym jestem youtuberem, więc jak chce pani stracić pracę, to proszę bardzo.
Czy Sebuś był dobry wtedy, gdy próbował się awanturować z babką z Maka, ponieważ próbował tam wejść z piwem i robić dymy? Czy Sebuś był dobry, robiąc, nie do końca wiem co, niektórzy twierdzą, że to była kradzież roweru, że wylądował na dołku na ileś tam czasu? Czy Sebuś był dobry, miły i kochający, wspierający, gdy cisnął swojej babce, że wychowała alkoholiczkę? Czy Sebuś był dobry, miły i tak dalej, troskliwy, gdy zostawiał jej zażyganą wannę i zalaną piwem łazienkę? No ale wiecie, dlatego u szata teraz trzeba być miłym, kochającym, troskliwym i tak dalej, ponieważ to właśnie on jest w tym momencie tym potrzebującym. I Sebuś chce, abyśmy kochali, szanowali bezdomnych, nieważne co zrobili.
Jeśli atakujesz kogoś, kto po prostu źle czyni w życiu, pada i tak dalej, i po prostu, no nie wiem, no zrobił coś złego i tak dalej, albo bezdomny, to jesteś słaby. Jeśli jedni od drugich się odwracają, bo nie wiem, bo ci popełniają błędy, czy poszli, wiecie, w alko, no to szczerze mówiąc, to popełniają błąd. Zamiast pomóc, to się odwracają.
Nie no, to jest kurwa ważne, co ktoś zrobił, ponieważ takie podchodzenie bez jakiejkolwiek refleksji do przeszłości człowieka, no jest wbrew jakiemukolwiek instynktowi samozachowawczemu, jakiejś zdrowej logice, no. Już nie chcę używać tu jakichś skrajnych przykładów, no ale wyobraźcie sobie, że wiecie, że ktoś jest seryjnym mordercą i zapraszacie go sobie do domu. No ale oczywiście, gdy wypomni się mu, zwróci mu się uwagę na to, jakim w tym przypadku jest hipokrytą, to on wyciąga drugą kartę z rękawa w postaci każdy człowiek popełnia błędy i trzeba mu wybaczać. No dobra, może i Bóg każe wybaczać. Jakby tego nie oceniam, to już jest indywidualna kwestia ludzi, czy komuś coś wybaczają, czy nie. Ale z mojej perspektywy, no kurwa, ile można? W pewnym momencie po prostu człowiek ma dość. I to nie może być tak, że ponieważ ty jesteś zły z premedytacją. To nie jest tak, że ty to robisz jakoś nieświadomie, czy też przypadkiem to wychodzi, bądź nie robisz tego z zamysłem. Ty jesteś zły z pełną premedytacją. Jak w takim wypadku można to uznać, że no ludzie popełniają błędy? Ty masz tego w pełni też świadomość, że to jest złe, więc jakiekolwiek wybaczanie ci, to też urąga w tym wypadku, nie wiem, no rozumowi i godności człowieka. Więc Sebuś prośba, no kurwa nie rób tego, nie wycieraj sobie mordy Bogiem. Po prostu weź odpowiedzialność za swoje czyny, co też się wiąże z kolejnym tematem. Ponieważ Sebuś bardzo nie chce brać odpowiedzialności za swoje czyny i całą odpowiedzialność za swoje życie próbuje zrzucić na kogoś innego. Uszol kiedyś powiedział, że on się swoimi problemami nie przejmuje, on wszystko zostawia Bogu. Bóg to wszystko za niego załatwi.
Wy ciągle, ciągle praca, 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 no nie? A ja stawiam na pierwszym miejscu Boga, stawiam na pierwszym miejscu modlitwę, żeby to On wszystkim się zajął. Boże, to Ty się zajmij, tak? Moimi problemami, zajmij się moimi nałogami, zajmij się tym, co po prostu sprawia, że mnie coś zniewala.
Tak samo wspominał o tym, że dlaczego on jest jaki jest, ponieważ nie miał silnej ręki nad sobą. Gdyby on tylko miał tę silną rękę nad sobą, to on byłby innym dobrym człowiekiem.
Jeśli chodzi o moje, wiecie, nie okej zachowanie, no to chodzi o to, że gdy miałem 12 lat, straciłem mamę.
Teraz tatę, ogólnie to po prostu zachowuje się źle, bo nikt, w sumie ja potrzebuję takiego czegoś, żeby ktoś się mną zajął. Chodzi o to, że ja nie jestem dorosły, ja jestem mega dziecinny i chodzi o to, że jeżeli miałbym taką, wiecie, rękę nad sobą, wiecie, kogoś rękę nad sobą, to no to po prostu bym, wiecie, był grzeczny, bym pomagał, ogólnie to moje życie by było inne, tak?
Ale to, Uszol, masz kurwa swój umysł, masz świadomość. Niektórzy twierdzą, że ma umysł dziecka. I może w pewnych kwestiach tak jest, ale dalej ma świadomość, że robi coś złego. Dla niego to nie jest zabawa, tylko dla niego, wiecie, to jest po prostu robienie dymów pod wyświetlenia, nie? Więc nie można w tym wypadku interpretować tego jako bycie dzieckiem i że on nie jest świadomy tego, co robi. Tylko on za te wszystkie złe rzeczy chce zrzucić winę na kogoś innego. A tak z drugiej strony zastanawiam się, czy jakby użyć takiej argumentacji w sądzie, to czy nie byłoby go łatwiej faktycznie ubezwłasnowolnić. Sebuś już na początku swojej bezdomnej drogi <laughs> mówił, że w Skierniewicach powinni postawić hotel dla bezdomnych, aby mieli gdzie spać, gdzie jeść.
Żeby po prostu gdzieś tam mówić o tym, że w moim mieście mógłby powstać hotel dla bezdomnych. Tak, hotel. I powiedzmy, wiecie, no, żeby rząd się dokładał na jedzenie, wiecie, no tam na wszystko, co tam jest potrzebne. Ubranie, powiedzmy, bo uważam, że trzeba pomagać bezdomnym. Uważam, że zostawianie bezdomnych po prostu, wiecie, tak, no to nie jest okej.
No i ostatnio wypluł z siebie podobny film, który właśnie zmotywował mnie do nagrania tego, bo ile można takiego pierdolenia słuchać. Sebuś by chciał, aby wzorem Anglii udostępniano hotele osobom bezdomnym, aby mieli właśnie gdzie się przespać.
Albo bezdomni na przykład powinni dostawać pokoje w hotelach. Ja tak uważam, bo tak jest w Londynie. Ja wiem, na czym to polega, dlatego że w Londynie dostawałem hotel i to nie jeden. Gdy zima była, to mnie zabrali na hotel, gdy zima się skończyła, to nadal mogłem być w tym hotelu. I to tak powinno być. Tak powinniśmy czynić.
Bądź właśnie w Skierniewicach powinien powstać nie mały, duży ośrodek dla osób bezdomnych.
Jest to moja taka inicjatywa. Skierniewice, tutaj jak jest rząd, niech powinni zrobić po prostu jakiś naprawdę duży, nie mały, ale duży ośrodek dla bezdomnych, gdzie po prostu mogliby normalnie spędzać czas, spać, dostawać, wiecie, jedzenie.
Gdzie mogliby po prostu godnie żyć.
No i to jest rzecz, która mnie straszliwie wkurwia, ponieważ Sebuś mówi, że to powinien być ośrodek, w którym bezdomni powinni czuć się bezpiecznie, powinni mieć gdzie spać, co zjeść, żeby mogli tam spędzać czas, żeby czuli się tam kochani, zaopiekowani. Ale kurwa Sebuś, nikt tego za ciebie nie zrobi. Poza tym jeździłeś do Warszawy. W Warszawie przy Starym Mieście? Boże, nie pamiętam, czy tam jest jakiś klasztor. Ogólnie pomagają tam bezdomnym. W Warszawie jest masa tego typu miejsc. Nie wiem, czy w Skierniewicach są, jak szukałem. Jakieś schronisko dla bezdomnych, to wyskakiwało mi tylko schronisko dla zwierząt. Może to nie jest przypadek. Tylko aby móc korzystać z tego typu miejsc, trzeba być trzeźwym. No i tu jest właśnie rzecz, która mnie tak bardzo irytuje. Sebuś nigdzie, nigdy nie wspomniał o żadnej pomocy odnośnie wychodzenia z nałogu, pomocy w znalezieniu pracy, w ustawieniu swojego życia do pionu, aby normalnie funkcjonować w społeczeństwie. Ten jebany pasożyt chce tylko kurwa żyć za czyjeś pieniądze. I żeby mógł dalej sobie spokojnie chlać. I żeby wszyscy dali im spokój, żeby oni mogli robić właśnie to, co chcą. Oczywiście wiadomo, za czyjeś pieniądze i żeby to ktoś się nim opiekował, żeby on nie musiał nic zupełnie robić.
I żeby po prostu rząd, żeby państwo po prostu, naprawdę po prostu zadbało o bezdomnych.
Nienawidzę takiego podejścia daj, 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 szczególnie w jego wypadku, bo potrafił na przykład pieprzyć, że on jest twardy, on nie chodzi po żadne zapomogi, no ale żebrze hajs od widzów. Czasem też kradnie i kradnie mam tutaj na myśli to, że mówi, iż zrobi jakieś pozdro, ludzie wpłacają mu hajs, a on tego nie robi. No i to jest notoryczne, ludzie cały czas się na to nabierają. Szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego już tyle dowodów krąży w necie. Niektóre są faktycznie trollerskie, ale te wszystkie jego wyciąganie hajsu na ASO, po czym nie robi tych drunk streamów, wiecie, <laughs> maksymalnie 21. No 21:15 to już jest absolutne maksimum i będzie. Więc złodzieju, weź się w końcu w garść, weź swoje życie w swoje ręce, zrób coś z tym, a nie oczekuj, że ktoś będzie całe życie coś robił za ciebie. I to jeszcze oczywiście nie za twoje pieniądze, tylko za czyjeś. Jesteś, kurwa, jesteś złodziejem i pasożytem. Zbyt wysokim ego i do tego alkoholikiem. I to w tym wypadku nie same słowa, ale też czyny są potrzebne. Coś, co ty tak strasznie bardzo próbujesz wcisnąć innym, że to oni powinni coś robić. Teraz czas jest na twoje czyny. Bo wiesz, zima za pasem już niedługo. I czy ty próbowałeś się zgłosić do kogoś po pomoc? Zapytałeś babkę, czy pójdzie z tobą na jakąkolwiek terapię, albo czy pomoże ci coś ogarnąć? <laughs> Ja osobiście uważam, że nie, no bo on problemu w tym nie widzi. To jest problem w tym, że to inni nie chcą mu pomóc. I tak już w ramach podsumowania, jedynym problemem w tym wszystkim jesteś ty sam, ale też ty sam jesteś Jedyną osobą, która może rozwiązać ten problem. Ośrodki, o których mówisz, są, ale to ty musisz się wykazać inicjatywą, aby tam się dostać i nikt niczego nie zrobi za ciebie. Są ludzie, którzy się litują nad tobą. Pytanie, czy tak samo będą chcieli cię przyjmować w zimę, biorąc pod uwagę, jakim złodziejem, pasożytem jesteś. Tutaj też świetnie by się nadawał ogólnie temat jego podejścia do pracy, ale z pracą łączą się też choroby. Nie chciałem, aby ta sesja była zbyt długa, także to będzie pewnie w następnej podejście jego do pracy i chorób. Ja biorę się za montowanie, a po drodze pewnie skończę sesję Tigera, także do zobaczenia. Bye, jajo.